Dzień dobry. Zapraszam Cię do tego, żeby naprawdę tak najprościej jak potrafisz opaść trochę do siebie, wyjść z różnych pomysłów na temat tego, jak ma wyglądać ta chwila, jak ma wyglądać ta medytacja. Tylko po prostu poczuj, jak możesz się zrelaksować do siebie. I może będzie dla Ciebie wspierające w tym zamknięcie oczu albo przekierowanie uwagi na oddech. Możesz zwyczajnie zauważyć, jak oddychasz, jak bierzesz wdech i wydech. Być może są teraz w Tobie jakieś trudne emocje, czy coś się kotłuje w głowie, czy w jakichś przekonaniach, coś jest napięciowego. To zauważ, jak to może się jednocześnie wyciszać, kiedy Twoja uwaga i świadomość ląduje właśnie w tym, jak oddychasz. Jak świadomie, nie odcinając się od tych wszystkich uczuć, emocji, możesz je zauważać, możesz je przede wszystkim zauważać w ciele, jako doznanie fizyczne, na przykład jako jakiś ucisk, czy jakieś bąblowanie, cokolwiek to jest, daj też temu przestrzeń. Jednocześnie cały czas bądź świadoma, bądź świadom tego po prostu, jak oddychasz. Że jest coś stałego, co bez względu na to, co czujesz, oddycha. I wydarza się to w taki bardzo prosty sposób, bezwysiłkowo. I zauważ też, że naturalny rytm Twojego wdechu i wydechu nie powoduje, że na przykład dłużej trzymasz poprzedniego wdechu czy wydechu.
A często jest tak, że kiedy czujemy jakieś emocje, to próbujemy je zatrzymać. Czy poprzez analityczną jakąś koncepcję na temat tego, co to znaczy, że przez to, że na przykład czuję coś, jestem taka, czy jestem taki. Więc zauważ, jak ta mądrość z Twojego wdechu i wydechu może nauczyć Twoje emocje odpuszczania, wydarzania się, tak jak naturalnie wdech, i odpuszczania, tak jak naturalnie wydech. Pooddychajmy teraz chwilę właśnie w taki sposób. Najpierw zauważ taką prostotę tego wdechu i wydechu. Nie zmieniaj go. Jeżeli czujesz, że zabiera cię tło tego, co się wydarza teraz, czyli właśnie emocje czy jakieś myśli, po prostu to zauważ, zauważ ten ruch, ale nie idź za tym. Świadomie wybierz, ja zostaję swoją uwagą, świadomością po prostu na swoim wdechu i wydechu. Możesz teraz świadomie nieco wydłużyć swój wdech i wydech. Zauważ, jak naturalnie, kiedy właśnie oddychasz w taki sposób, coś się w tobie uspokaja. Trochę tak jak na przykład w stawie jest wzburzona woda i na początku jest dużo różnej roślinności czy jakichś takich listków, patyczków. One zaczynają trochę opadać na dno. I tak samo właśnie teraz, kiedy oddychasz w taki świadomy sposób, wszystkie twoje emocje, wszystkie twoje myśli, cały taki szum, który się wydarza dookoła, może opaść poprzez samo to bycie z oddechem.
Jeżeli czujesz się w tym osadzona, osadzony, jeżeli Twoja uwaga w ten prosty sposób może być w tej świadomości wdechu i wydechu, to możesz nieco puścić tę koncentrację z wdechu i wydechu i pozwolić swojej uwadze, przytomności opaść, zauważając wszystko to, co się wydarza. I też jakby zabierając ze sobą tę naukę prostoty wdechu i wydechu. Tego, że być może teraz Twoja uwaga opada do bioder i zauważa jakieś doznanie, czy jakąś emocję w biodrach, a może jakieś odcięcie, może jakieś zamrożenie. I poczuj, jak Twoja uwaga może właśnie w taki naturalny sposób rozgaszczać się w różnych częściach Ciebie i poza Tobą. I tutaj też nie chodzi o jakieś kontrolowane skanowanie ciała czy podążanie za jakimś konkretnym wzorcem tego, jak ma to wyglądać. Tylko naprawdę pozwól sobie, niech ta uwaga będzie Twoim przewodnikiem. Niech coś głębiej w Tobie, co jest zawsze otwarte na życie, co jest zawsze otwarte na czucie, może zapraszać różne części Ciebie, dalsze komórki Twojego ciała. Poczuj, jak możesz rozgościć się w tej przestrzeni, nie wiem, że to nie ja zawsze kieruję swoim życiem, kieruję swoją uwagą, ale też poddaję się do czegoś większego.
Jeżeli jest to trudne dla Twojego umysłu, na przykład, żeby tą kontrolę rozpuścić, to pamiętaj cały czas o swoim wdechu i wydechu. On wydarza się poza Twoją kontrolą. Nie możesz intencjonalnie na długo przestać oddychać. Więc poczuj, jak właśnie to wydarzanie się jednej strony w Tobie, tego wdechu i wydechu, i z szerszej perspektywy wydarzanie się po prostu tego wdechu i wydechu w przestrzeni, która jest nieograniczona, może otwierać coraz to nowe obszary Twojego bycia. I to nie takiego bycia z umysłu, z jakiegoś zaszufladkowania, tylko naprawdę tak jakbyś wypłynęła, wypłynął na bardzo szerokie wody oceanu. Tak jakbyś dała, dał się zaprosić, żeby coś większego mogło w tym przejawiać się. A ty tylko schodzisz z drogi, właśnie z tych pomysłów. Możesz zauważać różne reakcje, że być może się bardzo intensywnie uruchamia teraz, że ja chcę jakoś medytować, czy ja chcę jakoś być. Poczuj, jak możesz naprawdę zauważyć to i rozpuścić się do czegoś poza tym. Poczuj, jak ten strumień naturalnie może zabrać cię z jednej strony do bardzo intensywnego czucia źródła, z czego pochodzą różne doznania, różne emocje. I właśnie z drugiej strony do bardzo takiego jasnego widzenia tego, co się dzieje. Jednoczesnym pozwalaniu sobie na rozpływanie tej koncepcji, że to tylko we mnie się dzieje. I tak z jednej strony dzieje się to fizycznie w ciele, które ma pewne granice, chociażby cielesne, a z drugiej strony dzieje się to jednocześnie w czymś, co jest poza tymi granicami, poza tym ciałem. I to, w czym to się dzieje, nie ma żadnej agendy na temat tego, jakie to jest. Nie wybiera zdarzeń, które przepływają przez ciało, przepływają przez myśli, przez głowę. Poczuj, jak samo wytrzymanie w tym, jaką daje wolność, że nie musisz nic z tym robić i że to już jest. Tak naprawdę nie musisz mm, siadać w jakiejś specjalnej pozycji, żeby to się działo. Jesteśmy tutaj zaproszeni do tego, żeby być przez te około dwudziestu minut w jakimś rodzaju bezruchu czy z zamkniętymi oczami, bo nie zawsze jeszcze mamy do tego dostęp, kiedy nasze ciało jest w ruchu, czy nasz umysł jest rozpędzony. Ale tak naprawdę nawet wtedy, kiedy jest rozpędzony, czy kiedy jesteśmy pochłonięci, to, co widzi, to, co przepływa przez to, co jest rozpędzone, cały czas jest.
I możesz wewnętrznie być naprawdę w totalnej obserwacji w świecie, w którym jesteś w pełnym ruchu, w pełnym rozkwicie emocji. I pozwól sobie na to, żeby teraz właśnie tego doświadczyć. Zauważ, jaki to naturalny ruch i jakie to jest bezwysiłkowe, bez względu na to, co się dzieje w tobie, bez względu na to, jakie dźwięki słyszysz, bez względu, czy jest szum dookoła, czy cisza, czy jesteś w pełnym dźwięku w mieście, czy w bardzo cichym lesie. I zapraszam Cię, żeby w życiu to praktykować. I na początku może to być taka bardziej formalna praktyka, czyli że na przykład umawiasz się ze sobą na ten czas właśnie takiego zatrzymania, zamknięcia oczu, przekierowania uwagi na oddech lub po prostu zatrzymania, ale też w ruchu, w życiu. Hmm. Hmm.